Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Czarnego Kota. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek z serii, w której odwiedzam stare MMORPG. Dzisiaj odwiedzam Metin 2. Zapraszam Was na odcinek. Pierwsze, co myślę, że łatwo zauważyć, to to, że nie ma już polskich serwerów. To znaczy jest serwer Polska, ale on jest zamknięty. Zaloguję się może na ten serwer. Okej. I teraz tak. Nie bijcie mnie i nie linczujcie, ale ja jako dziecko grałam w właśnie Królestwie Żółtym, czyli Chunyo, albo jakkolwiek się to czyta, bo wiecie, to było dawno i w sumie nikt o to nie dbał, jak to się czyta. I wybiorę też ten serwer ze względu na to, że po prostu, no, spędziłam na nim najwięcej czasu. I ja, oho, mamy nową klasę do wyboru, Likana. Wiecie, ja grałam ogólnie w Metina za tych czasów, gdzie jeszcze nie było update'ów żadnych. Po prostu to, co mieliśmy na starcie, to było i jakby nikt się nie domagał, żeby coś zostało dodane. Jeśli chodzi o klasę, to ja grałam najpierw ninją, a potem szamanką, ze względu na to, że wiecie, bufki i te sprawy. Można było na spocie się łatwo tam dokleić do kogoś. Kustomizacja zakończona. To jest coś dziwnego, tego nie było za moich czasów. A tu pada śnieg? A czemu tu pada śnieg, jak mamy lato? Halo? To jest okazja startowa z Metina? O, masakra, dobra. Jeśli chodzi o grafikę, to nie zmieniła się. Jakby to kogoś dziwiło, to nie zmieniła się. O, i na starcie dostaję jakieś rzeczy. Ja mam wrażenie, że się zaczynało albo z kilkoma potionami tylko, czerwonymi i to tyle. A tutaj mamy jeszcze zielone i fioletowe. Huh. I skrzynia ucznia 2. Ale no, muszę wam powiedzieć, że nawet muzyka na mnie niesamowicie oddziałuje. Po prostu to jest taka podróż w czasie, że masakra. O, i zmienili panel misji. Witamy w Metin 2. W Metin 2 oczekują Cię ekscytujące przygody. Na początek musisz odszukać strażnika miejskiego, od którego otrzymasz kilka podstawowych informacji i różnych zadań. Dobra, daruję Wam czytanie całego tego questa. Bronie dla młodych bohaterów. Mamy pocałunek elfa lub mściciel wdowy. Czemu to jest śnieg? Tam jest też jakiś Metin. A, no tam to 5 level to it's too much. Ja chyba nie dam rady tego zrobić, wiecie? <laughs> O Jezus, nie, ale te loading screeny są straszne. Ja mam wrażenie, że te... Co on ma na sobie? W sensie, co tu się dzieje? On ma jakby outfit jakiś piracki. Jakiś miecz, którego ja nie znam, albo to też jest miecz w outficie. Czapkę Anubisa. Bardzo duży, świecący element na plecach. To...
To... Nie no, jeśli chodzi o szamankę, to wygląda identycznie jak te wiele lat temu i identycznie jej się gliczują włosy na ramionach tutaj w tym miejscu. Zawsze mnie to denerwowało strasznie. Ona ma więcej włosów narysowanych na teksturze niż ma w rzeczywistości, bo ona po prostu ma tak jakby jedną warstwę włosów. Gilotynowe ostrze +1, haha! Aha, mam questa w ogóle jakiegoś. Polowanie. Poluj na głodny, zabłąkany pies. Ogólnie to widzę, że na czacie nie odzywa się nikt. Powiedzcie mi w ogóle w komentarzach, na jakich serwerach Metina graliście, szczególnie jeśli graliście tak jak ja właśnie na, powiedzmy, początku Metina. Ja zaczęłam grać Metina, jak były 4 serwery chyba. O ile się nie mylę, wiecie, tak mniej więcej to pamiętam. Ja grałam na Feniksie, czyli grałam na serwerze Fubu, bo serwer pierwszy to chyba był Monaster, nie? Ale nie jestem pewna. Wiem, że była też Twierdza i chyba Astral. Kurczę, pamiętam te nazwy serwerów, ale nie powiem wam dokładnie, jak to było. Możecie mnie poprawić, jeśli pamiętacie. I w sumie chyba tamte czasy, gdzie było tak kilka serwerów, to były chyba te najlepsze czasy Metina. Chyba Metin to jest jedyny MMORPG, który tak faktycznie nie dostawał update'ów na początku, w ogóle żadnych. I te rysunki, pamiętam te rysunki i te misje. I powiedzcie mi jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Robiliście questy w Metinie czy nie? Bo ja dosłownie nie pamiętam żadnych questów z Metina, nie licząc questu u biologa, wiecie, zęby orka i te sprawy. Teraz idziemy razem do miasta obczaić, ile jest graczy. Myślę, że jakby no obczajka skończona. Graczy jest dokładnie 5. Plus ja, 6. Aura miecza ci zgasła, dziołcha. FMS-a ma, tak. O rany, ale powiem wam naprawdę, nostalgia jest ogromna. Ale wiecie, tak, jaki to jest przykry widok, bo ja kończyłam grać Metina, jak to była jeszcze bardzo popularna gra. Udaj się na bazar? Co? Kosztuje 5000 jank. Chyba nie mam tyle. Podejrzewam, że nie mam tyle, ale ja chcę iść na bazar zobaczyć, co tam jest. Teraz mam większą motywację, żeby zbierać golda i powiedzieć wam, co jest na bazarze. I to jest ten staw. To jest serce po prostu M1, tutaj serce w ogóle całego community metinowego, tutaj po prostu miejsce spotkań, miejsce zerwań, miejsce ślubów, nie wiem, jakichś tam innych ofert matrymonialnych. Ale wiecie, co tak teraz przyszło mi do głowy, że tego już nie ma w dzisiejszych grach. Nie ma takiego czegoś, że wiecie, tutaj Przy tym stawie wszyscy rozmawiali ze sobą. To była wieczna dyskusja po prostu, mniej lub bardziej kulturalna dyskusja, ale była ona cały czas. I faktycznie były osoby, które, nie wiem, po niku, po tym jak wyglądała wasza postać, mimo tego, że no opcji kustomizacji tutaj nie ma, po prostu ludzie pisali do ciebie na privie jakieś pierdoły czasami, a czasami jakieś inne rzeczy. Brakuje mi tego w dzisiejszych grach. Faktycznie jakby z jednej strony jestem świadoma tego, co dzieje się na przykład w LoLu, w CS-ie, gdzie ta społeczność to głównie gnojenie się nawzajem. Mówię głównie, żeby nie było, że nie ma tam normalnych rozmów, albo że nikt nie napisze spoko stary, nie przejmuj się, czy nie powiem na voice czacie. Jeśli chodzi o MMORPG, to uświadomcie mnie, gracie jakieś gry, w których się faktycznie ludzi zaczepia po prostu na mieście? Poza zapytaniem się, nie wiem, co to za outfit, albo co to za pet, co to za mount, coś tam, coś tam. Bo mi się wydaje naprawdę, że tego już w dzisiejszych czasach nie ma w grach. Wiecie, kto był największym koksem w M1? Osoba, która miała maskę emocji. Osoba, z którą mogliście się całować. Zazwyczaj to byli, wiecie, już dorośli ludzie, którzy pracowali i sobie grali w Metina po pracy, a dzieciaki patrzały i miały takie wow! I kolejna rzecz właśnie, to jest zabawne, bo Metin miał takie cechy, których ja potem w grach albo nie widziałam w ogóle, albo widziałam tylko w niektórych tytułach. I to jedną z tych rzeczy są właśnie na przykład maska emocji i całowanie się z innymi postaciami. Przyszłam tu wam pokazać, jak wygląda Metin obecnie i dowiedzieliśmy się, że coś tam się zmieniło, ale no niewiele. Przykro jest mi po prostu grać w tego Metina. Przykro jest mi widzieć, że ta gra stoi pusta. Nie dziwię się, czemu się tak stało, no bo Metin nie dostawał aktualizacji, a potem stało się to, co się stało. Został absolutnie zmiażdżony przez privy, które miały znacznie więcej kontentu, dodanych rzeczy przez ludzi, przez, wiecie, przez Polaków, bo te privy metinowe najpopularniejsze to mam wrażenie, że były polskie, gdzie ludzie to po prostu robili sami, lepiej lub gorzej, ale no robili wszystko sami i dodawali te rzeczy faktycznie. Wow, tu ktoś ma gildię zrobioną, domek. Czemu moja szamanka nie wydaje dźwięków? Tak teraz sobie zdałam z tego sprawę. Te dźwięki naprawdę na mnie działają nostalgicznie, nie? Ja od razu mam wrażenie, jakbym była po prostu z powrotem, wiecie, dzieckiem i grałabym sobie w Metinka po szkole. Poznało się jednak trochę tych ludzi w Metina. Właśnie, uświadomiłam sobie coś w tym momencie. Moja jedyna, że tak to ujmę, przyjaciółka z gier Z którą dalej mam kontakt, pochodzi właśnie z Metina. To właśnie to jest taka osoba, z którą się poznałam, łowiąc ryby w M1 i dalej mamy kontakt, proszę Państwa, i to jest naprawdę, to już będzie 10 lat, tak mi się wydaje, musiałam to policzyć. Grałam w Metina w podstawówce i jeszcze w podstawówce skończyłam grać w Metina, więc no kawał czasu. Kawał czasu, kurczę, aż muszę jej to powiedzieć, że już 10 lat się znamy, bo policzyłam to do filmiku. Dobra, teraz to jest bardzo ważny, bardzo ważny moment. Wybieramy profesję. Szczerze, to jak sobie przypomnę, jaki tu był dysbalans między klasami, jak tu były te niektóre klasy faworyzowane, że niektóre się nie dawały do niczego i po prostu nie istniały i jakaś dana klasa grała tylko jedną profesją. O kurcze, oni tu mają jakieś... To jest szaman healer, oh my god! I z tego co widzę, to raczej Polacy nie grają, bo nie widzę, żeby ktoś na czacie pisał po polsku. No ale Metin jest w pełni spolszczony. A wachlarz mi wypadł, to był taki ładny wachlarz, mi się zawsze podobał, jak byłam dzieckiem. Żelazny wachlarz był brzydki, ale wydaje dźwięk żelastwa, jak się go wyrzuca. Ale mam efekty wyciszone, to czekajcie, podgłośnię efekty, żebyście mogli usłyszeć. Żebyście mogli usłyszeć, jak upada żelazny wachlarz. Jak żelastwo. No jak żelastwo. O, bronia. Bronia! Zbroja dla Likana. I hełm. Wait, to oni noszą inny gear? A, Jesus, faktycznie, przecież tutaj gear jest przypisany do klasy. Oho, ale przypał, dobra. Wycę to. O jacie, kurczę, właśnie, dlaczego nie rozmawialiśmy o najważniejszej postaci z Metina? Ten pan, niszczyciel dziecięcych marzeń. W ogóle, ale on ma mięśnie, Jesus. Tęsknię za moim ukochanym handlarzem bronią. Przez kilka tygodni śpiewał codziennie pod moim oknem, a przez kilka ostatnich dni w ogóle go nie widziałam. Ja nie czytałam tych questów nigdy wcześniej, naprawdę. <laughs> Teraz jak to czytam, to mi się to wydaje po prostu ekstremalnie cringe'owe. Ej, ale handlarka różności jest całkiem cute. W sensie ładny ma ten model. Jestem zaskoczona. Widzicie tego konia? Dlaczego on jest w kropki? Ten koń jest w kropki. Wygląda jak krowa. Co on ma na szyi? W sensie zastanawiam się nad tym od 10 lat i dalej nie wiem. Co to ma to niby taki naszyjnik dla konia? Nie mogę nazwać tego pancerzem dla konia, no bo to taki pancerz jak zbroje w terze, wiecie o co chodzi, żeńskie. <laughs> Czytamy dalej. Zgadzam się, nie śpiewam już pod jej oknem, ponieważ och, no cóż, wstyd mi o tym mówić. Zapach...
<laughs> Zapach mojego ciała jest raczej odpychający. Myję się cały czas, ale nie mogę się pozbyć tego odoru. Właśnie dlatego chcę wyprodukować zapachowy olejek. Pomoże oczarować moją ukochaną handlarkę różności pikantnym i fascynującym zapachem. Jej! Udało mi się pokonać Metina i wypadło mi Q. I co to będzie, proszę Państwa? Co to będzie? Wir miecza! Wow! Wybrałam się jeszcze zajrzeć na bazar i tutaj już spotkałam kilka polskich ników, ale więcej miejsca zajmują nazwy tych sklepów niż faktycznie te sklepy. Nie było to zbyt wielu osób. To ujęcie z bazaru będzie dosyć istotne w podsumowaniu, na które właśnie teraz Was zapraszam. Specjalnie na potrzeby tego odcinka odwiedziłam prywatny serwer Metina, polski. I teraz w tle możecie zobaczyć, jak on wyglądał, w sensie jak wyglądało po prostu M1. Chociaż odwiedziłam też M2 i tam też było dużo osób, więc myślę, że komentarz jest zbędny. Po prostu nie widzę powodów, dla których mielibyście grać na globalu w Metina. Wydaje mi się, że jeśli macie jakąś sympatię do tej gry, bądź po prostu chęć zagrania sobie w stary tytuł, to dużo bardziej Wam się opłaci faktycznie znaleźć jakiś prywatny serwer. Mogłabym tutaj powiedzieć, och, jaki straszny los Metina, bo przegoniły go prywatne serwery. Kłamałabym, gdybym to powiedziała. Uważam, że Metin sam sobie na to zasłużył. Tak jak mówiłam w moim materiale, to była gra, która nie dostawała update'ów. Bardzo, bardzo długo. Jak w Metinie została wprowadzona nowa klasa, to było naprawdę w święto lasu, wydarzenie na miarę czasów. Jak patrzę na ten prywatny serwer, jak patrzę na to, ile tam zostało włożonej pracy, ile tam jest dodanych modeli, ile tam jest dodanych funkcji, ile tam jest dodanych lokacji, mobów, ile tam jest dodanego po prostu kontentu. Przez ludzi, przez zwykłych ludzi, po prostu przez fanów Metina, którzy zapewne tak jak i ja grali te 10 lat temu. Nie jestem w stanie powiedzieć, że jest mi szkoda Metina z tego powodu. Ta gra została po prostu całkowicie zaniedbana przez twórców, czy też przez wydawcę. Mimo wszystko to było ciekawe doświadczenie. Być może to jest ostatnie lato, kiedy ten Metin jeszcze stoi. Mam nadzieję, że jeśli wy, tak jak ja, kiedyś graliście w Metina, to odczuliście też tak samo nostalgię. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jak podobał Wam się ten materiał. To pierwszy raz, kiedy robię coś w takim formacie, także wszystkie komentarze będą dla mnie bardzo cenne. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia lub dobrej nocy.